Letnie przesilenie nie powoduje tylko i wyłącznie, że termometr pęka w szwach od wysokich wartości, ale podnosi też temperaturę rozmaitych wydarzeń, których w wakacje nie brakuje. Wśród nich warty uwagi jest cykl imprez organizowanych pod nazwą Letnie Przesilenia Artystyczne. W ostatnią środę czerwca odbyła się jego pierwsza odsłona, którą rozpoczęła improwizacja teatralna pod tytułem Niestworzone poematy.
To jest forma sztuki, w której tworzymy na żywo historię w pełni, od A do Z, nie mamy wcześniej przygotowanego scenariusza. To, co jest najważniejsze w impro, to jest współpraca i to, że razem tworzymy taką spójną całość i że mogę zaufać innym. Chyba zaufanie to jest to najważniejsza rzecz, którą czuję na scenie.
Improwizacja była jednym z wielu punktów programu. Organizatorzy zaplanowali również slam poetycki, a więc publiczną rywalizację poetów, w której o zwycięstwie decyduje publiczność. Artyści biorący udział w konkurencji na początku przedstawiali swoje wiersze, a następnie losowali słowa, na podstawie których wymyślali nowe utwory.
No to był wyjątkowy turniej, bo był improwizowany, więc mieliśmy no, zależnie tam od rundy coraz mniej czasu na to, żeby napisać tekst na podstawie trzech słów, które były wylosowane częściowo, a częściowo wykrzyczane przez publiczność.
Przed nami jeszcze 4 okazje, żeby wziąć udział w letnich przesileniach artystycznych. Ich harmonogram można sprawdzić na facebookowym fanpage'u stowarzyszenia. Agnieszka, jedna z organizatorów, zdradziła, dlaczego warto wybrać się choćby na jedno spotkanie z cyklu Letnie Przesilenia Artystyczne.
Chcemy dotrzeć do ludzi, którzy być może też nie mają ze sztuką na co dzień takiej styczności. Chcemy pokazać ludziom, wszystkim poznaniakom, jak tutaj mamy różnorodnych artystów, więc wszystkich zapraszamy serdecznie.
Uczestnicy wydarzenia również są chętni, by ponownie udać się na spotkania ze sztuką w ramach letnich przesileń artystycznych.
To jest ciekawe przedsięwzięcie i odważne ze strony aktorów. No a do tego można się nieźle przy tym pośmiać i czasami nawet wzruszyć.
Letnie Przesilenia Artystyczne to okazja, by spotkać się ze sztuką, ale i ludźmi pełnymi pasji. Zainteresowanym wydarzeniami polecamy zarezerwować wieczory 13 i 27 lipca oraz 10 i 24 sierpnia. Życzymy udanej zabawy!